Elo widzowie, znowu was witam w Asplich. Postanowiłem tą grę Asplich nazywać, uproszczona dla mnie wersja, plus dla was. Zdobyłem nową furę, trochę grałem poza odcinkiem. Tak to dokładniej to jest pierwsza nad ranem, więc no, nie powinienem grać, ale gram. Ogólnie jak pojadę na snowboard, o ile jeszcze pojadę, bo powinienem pojechać, a chyba już raczej nie pojadę, to nie będzie odcinków z tej gry na konsoli. Tylko jak już to na telefonie, ale na telefonie mam taki problem, że nie wiem, drugi raz się zatrzymałem, że tak jakby stoję w miejscu z progresem. Nic, zero. Dosłownie tego. Nic dosłownie nie da się zrobić, nic. Aut nie zdobywam, nie zdobywam nowych poziomów. Ty, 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 ty. To jak ja teraz? Ja przed chwilą przechodziłem te poziomy, nie mogłem, a teraz? Odpaliłem kamerę i od razu. Ty. No to lecimy z koksikiem widzowie. Tym razem robię takie luźne dwadzieścia minutek, a nie pół godziny jak wcześniej. Tutaj dokończymy. Bo jaka to była? Bo jaka to jest misja, pytanie teraz. Bo tu chyba był... Tak, tutaj wina jedynie musimy zrobić. Wina będzie trzeba. Tylko czemu mi się słuchawki nie chcą wpiąć szybko? Dobra, od razu jedziemy. Od razu pyk. Fioletowe nitro niestety przyhamowałem. Dobra, próbuję. Dobra, od razu nitro pomarańczowe, nitro pomarańczowe znów, nitro pod koniec niebieskie. Teraz drifcik luźny, zbieramy nitro tutaj. Jedziemy tutaj. Niebieskie, zgniatamy jednego, lecimy i... O, chciałem powiedzieć, że już prosto na niego, ale jednak nie.
Rozpędzamy się. Tutaj między autami. Dwóch naraz. Nie ma was. Ciebie trzeba zabić. Tylko że od razu muszę nitra używać teraz. Klikam ciągle X-ik. Szybciej z X-ikiem. Dobra, tego tutaj, który powinien jechać, zblokuję. No jednak nie. O, jeszcze na mój tor. Ja spróbuję bez tego. Bez tej wyskoczni. No i mi się udało bez wyskoczni. I robimy. No i winek. O, Jezus. A, bo tutaj jeszcze jeden, ja już myślałem, że skończyłem. Mamy dwa paliwa jeszcze, to później sobie dokupimy. Dzisiaj nie grałem jakoś dużo tym autem oto, bo niedawno je zdobyłem. Ale troszkę się nim pograło, ulepszyło się na maksa. Perfect Nitro muszę. Jedno Perfect Nitro. A Perfect Nitro to jest to niebieskie, widzowie, a Shockwave Nitro to jest to fioletowe. Czemu się nie wywalił ten typ tam? No jedziemy. Perfect Nitro pod koniec. Dzięki za pusta, typie. Czemu ja zawsze mówię typie, a nie bocie, skoro to boty są? Ja jestem jakiś inny. Co? Powinienem się utrzymać przecież. Może i ledwo, ale powinienem. I teraz z drugiego miejsca spadliśmy na... Na trzecie, na drugie. Zaraz na pierwsze wpadniemy miejsce. No. Mówiłem, że na pierwsze zaraz.
Jedziemy z pyty. Dryfik mały. I od razu stun i pyk. No i nie dość, że win, to jeszcze misje wszystkie wykonane. Co to? No i teraz tu. Co się stało? Co się stało? Sobie może zrobimy o tak. Wysyłajcie w komentarzach, z jakiej następnej gry mam nagrać odcinek. Na razie właśnie tak jak mówiłem, jeszcze dziś właśnie nagrywam odcineczek z tej gry i jutro jeszcze z tej i później jeśli, jeśli nic nie będzie w komentarzach, czy się wam podoba, czy nie, to już przestaję. Tutaj możemy mieć tylko to autko. To przypson jest. Bo czy ja mam to auto na maksa ulepszone? No tak, mam na maksa, a to jednak nie ma przypsonu. Wina muszę zrobić. No win. O, jakie pomarańczowe. Jaki dodżyk. A nie, to już graliśmy. Chyba. Nie wiem. Nie pamiętam, czy ja to dziś grałem, czy wczoraj na odcinku. Przypomnijcie mi w komentarzach. Jutro przeczytam komentarze z, z wczorajszego odcinka, a dziś przeczytam z, jak, z jakiegoś innego. Postaram się, przynajmniej jeśli będę miał czas. A to już tutaj jest win, to ja muszę... Kurna, to ja muszę zresetować. Tak, to trzeba się skupić trochę i musi być odpowiednia muzyczka. Dobra, jest odpowiednia muzyczka. To lecimy z koksikiem. Od razu, w żadnego typa się nie wpinkalam. Przynajmniej się postaram. Chyba że na niego, czyli tak na daszek. Tutaj lecimy z Perfect Nitro. Oj!
O, od razu jestem drugi. O, dzięki za boosta, typie. Już znowu pierwszy. No i teraz jak pierwszy jestem, to... Co tu? Co to jest niby za rundka taka łatwiutka. Esunia. Esunia, widzowie, Esunia. Rozumiecie? Esunia. Łatwo z tą grą. Wpa- wpadajcie też jutro o około szesnastej czy y, piętnastej do Mor Mortal podłoga tam pie, pięć cztery sześć, bo będzie robił live'a z Minecrafta. Battle Roll. No to, co to było Battle Roll? Że ja muszę przeciwnika zabić? Poczekaj, to było... A, to było to. To... Dobra, to już... Ja już no... Tu jest pięć na pięć osób, to... Nie, nie mogę mieć piątego miejsca. Czwartego też. Drugie minimum. W sumie to pierwsze minimum. Jak się odbiłem fajnie. Uuu. Nawet mi pomogło to odbicie. Uuu. Nie, dzięki, że zboczyłeś ze kursu swojego, typie. Bo tak to bym cię rozwalił. O ty, tak mnie wyprzedzać, żebym był na drugim miejscu? To tak nieładnie mówią. A wy małe jędze jedne. Nie wiem. Coś mi dziś odbija, widzowie. Jeszcze sobie zagram dziś w Rivalsy. Raczej zrobię z tego odcinek, bo w sumie miałem ze Stumbla robić, to jeszcze ze Stumbla muszę, bo wczoraj już mi się trochę nie chciało, bo była pierwsza, nie, była czwarta nad ranem już, jak skończyłem odcineczek o tych autkach. Więc polecam zobaczyć, bo się napracowałem jednak tam troszkę. Hmm, czyli zmęczony dzisiaj jestem. Dlatego też tak ciszej mogę mówić. Ale powinniście słyszeć. Odbierzemy sobie coiny i ile to trwa? jedenaście minut. To jeszcze z trzy mapy. Szybko sobie zagramy te trzy mapy, o ile nic się nie spieprzy. Bo trzeba misję wykonać. Wina tylko tu muszę zrobić, dobra. Uuu, tutaj jest jeden na jeden.
Od razu jedziemy. Pyk, wyskocznia. O, tu jest tryb z policją. Tryb z policją był fajny. Nie wiem, czy z wami grałem w tryb z policją i to jest policja, że ona nas, nam będzie utrudniać. Ogólnie też jest tryb z, na czas ze z policją, czyli po prostu się nie ścigasz, nie musisz być na pierwszym miejscu, tylko musisz po pierwsze nie dać się złapać policji, tak jakby, i musisz wina zrobić plus na czas zdążyć. Dobra, Shockwave. O, tak, tak, jego, jego, jego. Nie mnie, nie mnie, nie mnie, nie mnie. Nie mnie, mówię. Debile, mówię nie mnie. Jego. On jest na pierwszym miejscu teraz. Dzięki wam, debile. No, co to za debilna pole... Czemu ty mnie spowalniasz? Jak ja to ledwo przeleć... Debilna policja, realnie debilna. Czemu mnie? Jak on jest na pierwszym, to go ścigać, ale nie, ja byłem na pierwszym, to mnie przez godzinę. Tymczasem jak on był na pierwszym i ja już powoli go wyprzedzam, to od razu na mnie. Pyk! Jak go nawet jeszcze nie wyprzedziłem, od razu go trzeba sprzątnąć, tego typa. Albo nie, troszkę sobie zwolnię i teraz przyspieszę, żeby go policja pierwsza łapała. Sobie pojedziemy szybciej teraz troszkę, albo może i mnie będzie pierwszego łapać ta policja. W sumie to już... A nie, jednak jego. Dobra, ty wypinkalasz, bo mi się napataczasz. Ty też wypinkalasz, bo ciebie nie lubię. Oj, ale zwolniłem. Bardzo mocno. Trochę za mocno. Tylko on się zbliża z tą policją. On mi daje mój... On daje tej policji mój trop, ten typo. To niedobrze. O, dobra. On mi trochę wyprzedził. I BUM! Kur, a nie, nie dorwałem go. Mi bardziej na typie zależało. No nie spowalniaj mnie. Tak? Tak chcecie się bawić? Tak? Okej, pobawimy się, ale po mojemu. Czyli, że ja muszę to wygrać.
Nie! No, czemu ja tego nie mogę wygrać? Nie wiem, kolor auta może. Nie to, nie to, nie to, nie to. To póki tego nie przejdę, to nie idę dalej. Pięć minut już na to zmarnowałem. Na ten poziom głupi. Może kolor zmienię auta, to wtedy. Na yy, czerwone, bo czerwone lepsze. Czerwone szybsze zazwyczaj. Tutaj to... Kur... A tutaj nie mogę, tu nie mogę. Spoilera mini też nie mogę. Hmm, to le... A poczekajcie, co to jest? To gówno takie. A to jest co takie gówno? Upgrade car. Nie, podziękuję. Jest. A co ja narobiłem? Nie wiem. No możecie mi dodać już. Kliknąć. Ja na to auto zbieram. Mam, mam na to mm, auto osiem kart, a na to mam dziewięć. To są dwa Dodge Challengery. Jeden do, do, do Dodge Challenger S R T osiem. Nie, to jest Char- nie, to jest Charger. Ty, ja się pomyliłem. To jest Charger. A drugi to Dodge Challenger. Dodge Cha- Challenger trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt dwa Hemi. A dobra, nie chce mi się tego czytać trochę. Są jakieś tu jeszcze Dodge? Nie. Dobra, lecimy. Trzeba się skupić, założyć drugą słuchawkę. Zacząć mówić głośniej, widzowie. Podnieść dupę z fotela. I zrobić, w końcu wygrać. Czemu mi nie zmieniło auta na czerwono? Dobra, ciebie zabijemy. O! Dobra. Ultra Shockwave. Aj, nie trafiłem. Dobra. Tutaj tym razem polecimy, bo zazwyczaj tam ciągle lecę. Perfect Nitro.
O, dzięki typie. Ciebie wyeliminujemy i ciebie. No i lecimy po finish. No i essa z policją. Nie zatrzymacie mnie. Już nie macie szans, niestety. Od razu jak zacząłem odrobinę chyba głośniej mówić i założyłem drugą słuchawkę, bo sam siebie teraz nie słyszę, to lepiej mi poszło od razu. Ale już kończymy akurat odcineczek, widzowie. Żeg- żegnam się z wami. Bajo tak zwane. Bajo, bajo, widzowie. Jutro sobie dokończymy. dziesięć rund zagramy my tutaj, dokończymy to całe. I jeszcze zrobimy przy okazji yy, to, trochę tego. Tak dotąd. Czyli jutro zagramy piętnaście rundek mniej więcej. Mniej więcej, bo jeszcze coś może pomyślę, to więcej będzie. Ale tym oto... W ogóle ile tu jest poziomów jeszcze? Teraz tak, raz... Których nie mam odblokowanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. No po prostu zobaczcie. O Jezus, ile tego jest. Ale jakie fajne autko, ty. Lambo Banano, hehehe. No, czyli ja jeszcze jestem na starcie. W ogóle jakie tutaj fajne takie. No i co, tym oto miłym akcentem żegnamy się, widzowie. Bye!